Wszystko to ciężkie postawić w miejscu, gdzie w tej chwili jest piętnastometrowa. Ja tego nie widzę. Może ja, ja nie jestem inżynier, ja może się mylę, może to się da zrobić, ale ja bym nigdy czegoś takiego nie myślał, żeby zrobić, bo dużo taniej byłoby nowy radioteleskop zrobić. No ale jest jak jest. Tutaj pozwoliłem sobie pokazać współrzędne geograficzne tych miejsc i odległości wzajemne, bo mając kilka, że tak powiem, radioteleskopów do dyspozycji, można myśleć o budowie polskiego interferometru. Choćby ze względów czysto dydaktycznych. Polscy radioastronomowie nie mają poligonów do tego, żeby sobie po prostu zobaczyć, jak to tak naprawdę działa. A zróbmy, zobaczmy. Miejmy swój interferometr. Jest na czym zrobić. Proszę mnie słuchać w kontekście takim, że ja czekam na Państwa, yy, zwłaszcza młodych, zwłaszcza zapalonych, yy, że, że będą podpowiadać, że się sami włączą w niektóre rzeczy i no bo jest duży potencjał i potrzeba dużo ludzi do pracy yy, dla zagospodarowania, zagospodarowania radioteleskopów. Jeden kierunek myślenia w kierunku zagospodarowania to jest polski interferometr radiowy. Troszkę takich scenek rodzajowych z budowy. Rok dwa tysiące dwunasty. Nie tak od razu można było przystąpić do budowy. Późna jesień dwa tysiące dziesiąty mamy to złożone, dwa tysiące jedenasty rok to tak płynie na organizacji tego wszystkiego, zezwoleń, takie, takie tam. A w końcu rok dwa tysiące dwunasty, yy, początek wakacji, no, wykopany ręcznie dół pod fundament na pięćdziesiąt kubików ziemi i trzeba betonu pięćdziesiąt kubików wlać. No beton, beton to nie tak, beton to nie tak, nie tak prosto, bo to trzeba tam dowieźć żwir, cement i, i wodę, no to ja już tam miałem wcześniej, i zrobić ten beton. Więc robimy ten beton, potem ustawiamy, potem wieziemy kontener oryginalny, potem dalej beton, potem dalej, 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 pomiary, to musi być wszystko w pionie, w poziomie, to nie są takie proste rzeczy, trzeba tam o pół gwinta, o, o ileś, ale to wszystko robimy. Dalej, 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 o, niesiemy czaszę, układamy, sortujemy śruby, yy, już pierwsze panele idą, idą, wszystkie przyszły, tak, potem sterowanie, idzie antena do góry, no ale to idzie jeszcze bez sterowania oryginalnego. Cieszy, raduje wszystkich tych, którzy się włączyli w pracę. Antena ma już sterowanie, do anteny jest prawie gotowy detektor w tej chwili na dwadzieścia jeden centymetrów.
Częstochowa, szybciutko, fundament dziewięć metrów głęboki, dwa siedemdziesiąt, dwa siedemdziesiąt średnica, czyli jeszcze więcej, ze sześćdziesiąt kubików betonu idzie. Już przykręcam tutaj te krokwie, już jest, są wszystkie przykręcone, już jest i, no, panele są przykręcone, już dźwig dźwiga nogę, już łamie żebro tutaj, już dźwig y, wiesza czaszę. Y, jeszcze trzeba tylko zwierciadło wtórne, ale to już wiosną. No i, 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 i radość, radość przed radioteleskopem. E, <laughs>
Dobra radość.
e, piszę tutaj, że w Wieruszowie w przyszłym roku. Kaziu trzyma się za słowo, przyjeżdża z Ameryki i stawiamy.
Tak jest.
Burmistrz z nami. Działamy w Krakowie najdłużej. Yy, nic nie wiadomo, nic nie wiadomo, a im, im, im dłużej, tym bardziej nie wiadomo. Może być tak, że nic z tego nie będzie. Może być tak, że zostawmy. Yy, wykorzystanie instrumentu yy, dwutorowo, radioastronomicznie i dla telekomunikacji kosmicznej. Chcemy, żeby teleskopy pracowały również w trybie w takim, do jakiego zostały stworzone. Jeżeli się ma takie instrumenty, to można, proszę Państwa, latać po całym Układzie Słonecznym z pomocą tych instrumentów jako stacji naziemnych. Kto ma ciągoty w stronę stacji naziemnych i myśli o dalekim kosmosie, to powinien dołączyć do nas i do tego, co my w astronomii nowej chcemy zrobić, a chcemy na początek polecieć instrumentalnie na Księżyc, więc będzie można sprawdzić i stacje naziemne, i wiele innych rzeczy po drodze. Kto się czuje na siłach albo widzi wokół siebie ludzi, którzy by chcieli w tę stronę iść, zapraszamy do, do współpracy. Ale ja mam jeszcze film. Nie cały puszczę. To jest Cape. Jeżeli tu będzie wszystko grało,
Powinno tak.
no gdzie ja tu mam? Było jeden przy drugim. A teraz jest bardzo dużo.
A jeszcze później?
Radio.